Dzień dobry, mam na imię Michał Samson i gram na perkusji, znaczy na instrumentach perkusyjnych bardziej. E, To, że gram na instrumentach, to w, jakby zgapiłem od mojego kolegi, który też gra. E, I to mi się bardzo spodobało, więc e, powiedziałem mamie, że chciałbym się zapisać do szkoły muzycznej. Gram na różnych instrumentach, na przykład na wibrafonie, na kotłach, na ksylofonie, na werblu, na zestawie perkusyjnym. I to chyba na razie wszystko. Nie wiem, czy będę jeszcze na czymś więcej grał. Najbardziej lubię grać chyba na werblu, bo fajnie, fajnie po prostu mi się gra na nim. Nie trzeba jakby, nie trzeba szukać dźwięku, którego trzeba zagrać, tylko po prostu patrzysz na nutę i uderzasz w werbel. Myślałem, żeby założyć z moim kolegą y, zespół jakiś, ale no nie wiem, czy to dojdzie do, do stworzenia tego zespołu. Czasami słucham muzyki, y, ale zazwyczaj to słucham y, radio wieczorami i w sumie czasami też jakąś muzykę, jaka w in- jakaś w internecie mi się wyskoczy, to słucham. No, lubię gry komputerowe, gram, gram na przykład w Minecrafta, gram w The Forest, gram w wiele <laughs> innych gier. Bardzo lubię grać i, i no, podoba mi się to. No, do gry na instrumencie na pewno potrzeba więcej umiejętności, a w graniu na komputerze po prostu trzeba się nauczyć pewnej mechaniki gry i potem ci już reszta wychodzi sama praktycznie. A na instrumencie trzeba się nauczyć trafiać, trzeba się nauczyć dźwięków i no po prostu trzeba umieć to, a nie tak jak na, w grach komputerowych.
Jak gram na instrumentach, no to da- daje mi to satysfakcję, że potrafię coś więcej niż inni, yy, a tak w grach komputerowych to po prostu no, nie jest taki, nie ma takiej samej przyjemności jak na instrumencie. E, No, dzisiaj zagrałem Classical Melody na wibrafonie i ruchome schody na kotłach.